Jedenasta Międzynarodowa Konferencja Borówkowa. Jesteśmy dzisiaj w hotelu Mazurka w Żarowie Mazowieckim.
Staraliśmy się przedstawić Państwu zastosowanie naszej wiedzy w rozwiązaniach nawożeniowych dla borówki.
I was impressed by how many people, how many growers, how many dealers uh, in the industry were involved.
Głównym przekazem mojego wystąpienia jest przekazanie informacji dla producentów borówki o tym, aby liczyli koszty, aby kalkulowali swoje działania, aby mogli cieszyć się nie tylko uprawą, ale również zyskiem i profitem ze swojej działalności.
Jeżeli nie zrobimy rewolucji niebieskiej, która jest potrzebna obecnie na rynku, pewne plantacje niestety będą musiały przestać produkować owoce ze względu na straty związane z małą ilością plonów na hektar czy z rośliny.
Jedenasta konferencja, jedenasta z rzędu konferencja borówkowa. To, czego się dowiedziałem podczas tej konferencji, to my nie jesteśmy już producentami borówki amerykańskiej. Nie, jesteśmy gigantycznymi, potężnymi, już znanymi w świecie producentami polskiej borówki.
Podsumowanie wykładu w dwóch, trzech zdaniach to w mojej ocenie najważniejsze albo jedno z najważniejszych to to, aby producenci borówki, w ogóle wszyscy producenci, zaczęli właściwie rotować preparaty.
Our project, Italian Berry, is all about boosting the awareness of the consumers and of the whole industry about the big potential of blueberries and the berries in general.
Polskie gospodarstwa, w tym polskie plantacje borówek amerykańskich, coraz częściej muszą borykać się z negatywnym wpływem czynników zewnętrznych na produkcję.
Bardzo serdecznie dziękuję tym, którzy zechcieli wziąć udział w tegorocznej konferencji. Dziękuję wszystkim wykładowcom, którzy podzielili się naszą wiedzą, firmom, sponsorom, wszystkim Państwu za to, że tutaj zechcieliście się spotkać. Mam nadzieję, że będziemy mogli kontynuować te dobre spotkania, dobre rozmowy na kolejnej edycji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Do zobaczenia.